In today's exciting episode, the Star Sheriffs make a special friend.
W dzisiejszym odcinku Gwiezdni Szeryfowie poznają nowego przyjaciela.
Fireball searches for him but finds only trouble.
Przez niego Fireball pakuje się w kłopoty.
Saber Rider tracks him to the enemy camp, where an ex-gunslinger frees the boy.
Jeździec Srebrnej Szabli znajduje go w chacie wroga, a były najemnik go ratuje.
But can he be saved from the evil Viperon?
Ale czy uchroni go przed złym Viperonem?
Don't miss this exciting adventure of Saber Rider and the Star Sheriff.
Musicie zobaczyć tę porywającą przygodę Jeźdźca Srebrnej Szabli i Gwiezdnych Szeryfów. Jeździec Srebrnej Szabli.
I remember the day we first met our special friend, the little hombre.
Pamiętam dzień, kiedy poznaliśmy naszego wyjątkowego przyjaciela, małego Hombre.
We were on a secret mission, and as we sailed above the new frontier, none of us suspected that we would soon find ourselves on the legendary Planet of Light.
Byliśmy na tajnej misji i lecieliśmy nad nowym terytorium. Nikt z nas nie podejrzewał, że niebawem znajdziemy się na legendarnej planecie.
All right, lads, keep a sharp eye out. Well, what are we looking for, Saber Rider?
Bądźcie czujni! Czego szukamy?
Cavalry Command said the Outriders have started a major offensive campaign against planet Pecos.
Dowództwo kawalerii zauważyło, że Outriderzy zaczęli kampanię ofensywną na planecie Pecos.
So, let's see if we can pick up anything on the Ramrod sensors.
Może sensory Ramroda coś wyczują.
Looks like those Outriders are really acting crafty.
Outriderzy wystraszyli nawet bawoły.
Even the buffalo are running scared.
Teraz są tu gwiezdni szeryfowie, więc to Outriderzy zaczną uciekać, gdzie pieprz rośnie.
Well, now that the Star Sheriffs are here, it's the Outriders will be the ones to turn tail and run. Yeah! We'll round them up and move them out.
Zgarniemy ich i wyrzucimy.
Saber Rider, look!
Jeźdźcu, patrz!
Yes, I see it, April.
Widzę.
One of the homesteaders may be in trouble.
Ktoś może mieć kłopoty.
Let me take a look around.
Pozwól mi się rozejrzeć.
If there are any Outriders, I don't want to miss the action.
Jeśli są tu Outriderzy, nie chcę, żeby mnie coś ominęło.
You're gonna leave this cowboy behind?
Ten kowboj nie zostanie w tyle.
All right, then. Call in if you need a hand.
Wezwijcie nas w razie potrzeby.
It's the Outriders that'll need a hand against us.
To Outriderzy będą potrzebować pomocy.
It is.
Lądujemy!
Why, it's nothing but a little marshmallow roast without the marshmallows.
To ognisko z kiełbaskami, ale brak kiełbasek.
Huh? Over there. I got you covered.
Tam!
I see him.
Kryjecie, widzę go.
Not exactly, unless they're taking them real young these days.
To Outrider. Niezupełnie, chyba że wysyłają dzieciaki.
You gave us quite a start. That almost looks like a real gun you got there, little hombre.
Przestraszyłeś nas. To wygląda na prawdziwą broń, mały hombre.
My name is Miguel.
Mam na imię Miguel.
Hello, Miguel.
Cześć, Miguel.
We're Star Sheriffs.
Jesteśmy gwiezdnymi szeryfami.
Then you can help us to stop the Outriders.
Możecie nam pomóc powstrzymać Outriderów.
Yeah, that's the whole idea.
Od tego jesteśmy.
I think we better take you home, kid.
Odprowadzimy cię do domu. Gdzie mieszkasz?
Now, where do you live?
I'm not telling.
Nie powiem.
Come on now. Your parents must be worried about you.
Twoi rodzice pewnie się martwią.
Mm-mm.
It's dangerous playing with a toy gun that looks so real.
Niebezpiecznie jest bawić się pistoletem zabawką.
Outriders might think you're serious.
Outriderzy mogą się nabrać.
Now, where do you live?
Gdzie mieszkasz?
In a cabin.
W chacie.
Shouldn't your family be at the outpost for protection?
Powinniście schronić się w placówce.
My father never leaves his cabin.
Tata nigdy nie wychodzi z domu.
He doesn't like to deal with strangers on account of he's got a lot of secrets.
Nie lubi obcych, bo zna dużo tajemnic.
I know the feeling, kid.
Znam to.
He sounds like a hard case.
Trudny przypadek.
Yeah, so it's no use talking to him.
Nie warto z nim gadać.
You taking me home now?
Not with that toy shooting iron.
Odprowadzicie mnie do domu? Nie z tą zabawką.
Uh, sorry.
Even a toy gun can be real dangerous.
Przepraszam. Nawet pistolet zabawka jest niebezpieczny.
Now let's take off.
Wow, this is a really neat ship.
Fajny statek.
Yeah, Ramrod's one of a kind.
Ramrod jest jedyny w swoim rodzaju.
Are all you guys Star Sheriffs?
Jesteście gwiezdnymi szeryfami?
All but April.
You mean she's not a Star Sheriff?
April jest wyjątkiem. Nie jest gwiezdnym szeryfem?
I mean, she's not a guy.
Jest, ale pomagała zbudować Ramroda.
She helped build Ramrod.
So she's in charge.
Ona dowodzi?
No, Saber Rider's the team leader.
Nie, dowodzi Srebrna Szabla.
Think he'd let me join up?
Pozwoli mi do was dołączyć?
Maybe when you're a little older.
Kiedy będziesz starszy.
Now, where's your cabin?
Gdzie jest twój dom?
Right down there.
Tam.
Can you see it, Saber Rider?
Widzisz go, jeźdźcu?
Yes, quite clearly.
Wyraźnie.
Maybe you should leave now. I told you he doesn't like strangers.
Idźcie sobie, tata nie lubi obcych.
Not to worry. I'm sure he'll speak to us.
Na pewno z nami porozmawia.
Father!
Tato?
There you are, Miguel. Where have you been all this time?
Jesteś. Gdzie się podziewałeś?
We found him off in the hills hunting for outriders.
Polował na Outriderów.
What?
Co?
Yeah, I used my toy gun.
Użyłem swojego pistoletu zabawki.
Oh, you'll be punished for that.
Zostaniesz za to ukarany.
But somebody's gotta fight the Outriders.
Ktoś musi z nimi walczyć.
Go easy on him. It was a dangerous thing to do, but he was just trying to help.
Proszę być wyrozumiałym, on starał się pomóc.
Now you just stay out of this, stranger.
Niech się pan nie wtrąca, muszę go ukarać.
The boy's got to be taught.
You're making a mistake.
Popełnia pan błąd.
Come on, Miguel. Get inside.
Do środka, Miguel.
Now!
A wy?
You, all of you, vamos!
Wynocha.
You know, partners, he looks familiar.
On wygląda znajomo. Już go kiedyś widziałem.
Like I've seen him before.
There's not time to look into it right now.
Teraz się tym nie zajmiemy.
The Outriders may attack at any moment.
Outriderzy mogą lada moment zaatakować.
Right, Top Sword, we're out of here.
Dobra, spadamy stąd.
Distress call to Star Sheriff.
Alarm dla gwiezdnych szeryfów.
Come in.
Yes, April.
Mów, April.
Frontier Outpost is under fire.
Placówka osadników jest pod ostrzałem.
That's our cue, fellas.
To sygnał dla nas. Mam ich!
Red Fury
Red Fury, włącz turbo.
Speed!
Rumaku! Nauczmy ich trochę manier.
You can dish it out, but can you take
Tak jest. Nie dopadniecie mnie.
What's the matter?
Jadę za szybko.
For you guys?
Zostajecie w tyle.
Yes, you'll have to eat.
Kiepsko się staracie.
You Rustlers will have to do better than that. I got you now.
Mam cię.
After him.
Za nim, Rumaku.
Poor chap's got engine trouble.
Biedak ma kłopoty z silnikiem.
You're history, buddy.
Już po tobie.
And now to finish the job.
Dokończmy robotę.
I'm afraid there was quite a bit of damage, sir, but we got here as soon as we could.
Sporo zniszczyli, choć szybko przylecieliśmy.
And I can't thank you all enough for that.
Jestem wdzięczny, że nas uratowaliście.
You really saved the day.
Unfortunately, Planet Pecos is very strategically located.
Niestety, planeta Pecos ma strategiczne położenie.
Yes, they're sure to return, Captain.
Oni wrócą.
They always do.
Yeah, you're in a bind.
Zawsze tak robią. Wie pan, gdzie mają bazę?
You got any idea where their base is? Yes, Captain. If we knew where they were hiding out, we could beat them to the draw.
Gdybyśmy wiedzieli, gdzie się ukrywają, moglibyśmy ich usunąć.
Sorry, I don't have a clue.
Nie mam pojęcia.
We've got to find it.
Musimy ją znaleźć.
Right.
We have word that the Outriders are building a high-powered renegade unit to finish the job they've started here.
Podobno Outriderzy budują jednostkę bojową Renegat, żeby dokończyć to, co tu zaczęli.
I sure hope you can locate it.
Może ją zlokalizujecie.
We'll try. We've evacuated most of the local folks, but there's still one who just won't move.
Postaramy się. Ewakuowaliśmy większość mieszkańców, ale jedna osoba nie chce wyjechać.
He lives on the Rattlesnake River with a boy named Miguel.
Mieszka przy rzece Grzechotnika z chłopcem o imieniu Miguel.
Uh, he used to be a hired gun. Did some bounty hunting, too.
Kiedyś był najemnikiem i łowcą nagród.
Bounty hunting!
Mówiłem, że wygląda znajomo.
I knew I'd seen that Sidewinder somewhere before.
They say he was one of the best, but then, well, he got mixed up with the robot wranglers.
Był jednym z najlepszych, ale potem zadał się z oprychorobotami.
Then he might know where the Outriders are hiding out.
Może wiedzieć, gdzie ukrywają się Outriderzy.
It can't hurt to ask him.
The guy isn't exactly the Boy Scout type.
Spytajmy go. On nie wygląda na skauta.
But it's worth a try.
Jednak warto spróbować.
I guess you're right. If we're gonna stop that renegade unit, we'll need all the information we can get.
Jeśli mamy powstrzymać renegata, musimy zdobyć informacje.
Hey, look at that!
A to co?
That water bug's really quick!
Ten robaczek jest szybki. Co my tu mamy? Brać go! Ucieka. Za nim.
Got to warn Father.
Muszę ostrzec tatę.
Father!
Miguel!
Nie ruszaj się.
Quick, Father, get your vapor blaster.
Tato, weź miotacz.
No, Miguel.
Nie.
I don't know what you're after, strangers, but whatever it is, you won't find it here.
Nie znam was i nie wiem, czego chcecie, ale tu tego nie ma. Chyba poznajesz swojego dawnego partnera.
Viperon, I've given up fighting.
Hyperon, już nie walczę. Ale ja tak.
Father!
Tato, przydadzą nam się twoje usługi, sąsiedzie.
Go away!
Wynoście się. Twój ojciec był naszym najlepszym najemnikiem. Teraz potrzebujemy go, żeby przejąć planetę. Jeśli odmówi, obaj pożałujecie. Co to?
Huh?
There's the ranch house.
Widzę chatę.
Ah, you again.
Znowu ty?
Look, I came here to talk some sense into you.
Chciałbym panu przemówić do rozsądku.
This planet's being overrun by Outriders.
Outriderzy najechali na planetę.
Now, if you're too stubborn to leave and take your boy to safety, you could at least help us out with some information.
Jeśli nie chce pan wyjechać i uratować chłopca, to może udzieli nam pan jakichś informacji.
Sorry, amigo, but I don't want to get involved.
Nie zamierzam się w to mieszać, amigo.
Besides, what would I know about Outriders?
Zresztą, co farmer może wiedzieć o Outriderach?
I'm only a farmer.
Maybe so, but you used to be a gunslinger and a good one.
Przecież był pan najemnikiem.
I've hung up my guns.
Odłożyłem broń.
You know the damage they can.
Wiem, jaką krzywdę może wyrządzić.
Hmm? I get you.
Rozumiem.
Just leave us alone.
Proszę dać nam spokój.
Tell that to the Outriders when you see them.
Niech pan to powie Outriderom, kiedy ich pan zobaczy.
Miguel! They've got Miguel!
Mają Miguela. Zostawcie mnie!
I'm afraid I lost them.
Zgubiłem ich.
Oh, no!
Don't worry, I'll track them by radar.
Proszę się nie martwić. Złapię ich na radarze.
Uh-huh. Looks like they're right over those hills.
Są za górami.
Here it is.
Jest tutaj.
But can I still shoot?
Czy nadal umiem strzelać?
Oh, I missed. How am I going to send Viperon back to his own dimension?
Chybiłem. Jak mam odesłać Viperona do jego wymiaru?
Well, did you find out anything?
Dowiedziałeś się czegoś?
Where are they?
In a canyon nearby.
Gdzie oni są? W pobliskim kanionie.
If that's where they've got Miguel, then that's where I'm headed.
Jeśli tam trzymają Miguela, tam pójdę z tym.
With this.
How can you fight when you can't even see well enough to shoot straight?
Przecież nawet nie może pan trafić do celu.
You don't understand. I have to save my son from Viperon.
Muszę uratować syna z rąk Viperona.
He's ruthless.
On jest bezwzględny, nie znasz go tak jak ja.
You don't know him like I do.
How do you know it?
A skąd pan zna?
Never mind.
Nieważne.
Just who did you work for as a hired gun?
Dla kogo pracował pan jako najemnik?
For Viperon.
Dla Viperona.
But that part of my life before Miguel is all behind me now.
Ale to było zanim urodził się Miguel. Rzuciłem to, kiedy zrozumiałem, co knuje Viperon.
I quit when I realized what Viperon was up to. Then my eyes started going bad.
Potem zepsuł mi się wzrok.
We'll take care of Viperon our way.
Zajmiemy się Viperonem na swój sposób.
I'll call Saber Rider.
Wezwę jeźdźca Srebrnej Szabli.
Oh.
The little hombre's been captured.
Porwano małego Hombre.
Repeat. Message for Saber Rider.
Wiadomość dla jeźdźca Srebrnej Szabli.
I've located the Wrangler camp and I'm sending you the coordinates.
Znalazłem obóz opryszków i przesyłam ci współrzędne.
Lay down some rubber, pal.
Wciśnij gaz do dechy.
Hey, where'd you go?
Gdzie on jest?
He went after Miguel.
Poszedł po Miguela.
Not a sign of him anywhere.
Nigdzie go nie widać.
They call this place the Prairie of Night, and now I know why.
To miejsce nazywają Prerią Nocy i wiem dlaczego.
I just hope I find him before Viperon does, or he's gonna be in big trouble.
Mam nadzieję, że znajdę go przed Viperonem, bo wpakuje się w kłopoty.
Miguel, he's in there.
Miguel jest tam.
Mm, I'll have to sneak in behind those sentries.
Muszę przemknąć za strażnikami.
Viperon. There it is, chums. The Renegade unit.
Pojazd renegatów.
Looks like they
Potrzebują pomocy.
Miguel!
Father, you've come!
Przyszedłeś, tato.
Thanks, Papa.
Dziękuję.
Stay close now, son.
Trzymaj się blisko mnie.
Father!
Tato, tam! Powiedziałeś, że już nigdy nie weźmiesz miotacza do ręki. Chyba zmieniłeś zdanie. Ale czy uda ci się we mnie trafić? Jesteś skończony. Oczy ci szwankują.
I have to do this for Miguel.
Muszę to zrobić dla Miguela.
Just one good shot, and I promise I'll give up my shooting iron forever.
Ten ostatni raz, a potem odłożę broń na zawsze.
Father!
Tato!
Hold it right there.
Stój!
You got him! You sent him back to his own dimension!
Wysłałeś go do jego własnego wymiaru.
I'm glad to see you're both all right, but you should have waited for help like I told you.
Cieszę się, że nic wam nie jest, ale trzeba było poczekać na pomoc.
Sorry, but a man can only hide so long.
Przepraszam, ale człowiek nie może się długo ukrywać.
Well, we're glad to have you here on our side this time, but it isn't safe here for Miguel.
Przynajmniej jest pan po naszej stronie. Niech pan zabierze Miguela do domu.
You better get him home now.
My zajmiemy się renegatem.
Meanwhile, we'll take care of that renegade unit.
Mm-hmm.
Got to get to the ship.
Muszę się dostać do statku.
Saber Rider, I'm getting a signal from Fireball.
Jeźdźcu, odbieram sygnał Fireballa.
The dude must need a lift.
Gość potrzebuje podwózki.
Well, there's the showboat now.
Przylecieliśmy.
Quickly, Fireball, there isn't a moment to lose.
Nie ma czasu do stracenia.
Fine by me. Let's let these guys know the party's over.
Poinformujmy ich, że zabawa skończona.
Right, chum.
Chętnie.
Ramrod will now take navigational control.
Ramrod przejmie sterowanie.
Acknowledge.
Tak jest.
Navigational control on.
Sterowanie włączone.
Ramrod challenge phase.
Tryb ataku Ramroda, faza pierwsza.
Head 'em up, move 'em out.
Podnieść je i wysunąć.
Power stride, ready to ride.
Pełna moc i do dzieła.
Let's not be shy, mates.
Nie oszczędzajmy się.
A taste of the shooting iron.
Daj im posmakować tej pukawki.
It seems they haven't had enough.
Nie możemy ich rozczarować.
So let's not disappoint them. But enough child's play.
Dość tej dziecinady, bierzmy się za robotę.
Down to business. Another renegade unit?
Kolejny pojazd renegatów. Do dzieła.
Time.
Nie ma czasu.
We're going down!
Spadamy.
Any ideas, Top Sword?
Masz jakiś pomysł, pierwsza szablo?
This mechanical spider will regret the tangled web
Ten mechaniczny pająk pożałuje, że uwił sieć.
Chums, it's much too early to celebrate.
Za wcześnie, by się cieszyć.
Just no more Colt.
Idealnie.
I have a feeling it'll be a long while before the Outriders bother this planet again.
Mam przeczucie, że Outriderzy na długo zostawią tę planetę w spokoju.
Nice work, chums.
Dobra robota, koledzy. Jakie mamy wieści z planety Yuma?
Viperon has been defeated by the Star Sheriffs.
Gwiezdni szeryfowie pokonali Viperona. Outriderzy nie przegrają z cielesnymi, bo kiedy oni trafiają w nas swoimi miotaczami, po prostu odsyłają nas do naszego wymiaru, gdzie możemy się przegrupować i ponownie atakować do skutku, do zwycięstwa.
The Star Sheriff saved us.
Gwiezdni szeryfowie nas uratowali.
Can I say goodbye to them, Father?
Mogę się z nimi pożegnać?
Of course you can.
Oczywiście.
Hey, wait up, you guys!
Poczekajcie!
Time to move on.
Pora ruszać dalej.
I'm through with guns and with hiding from life.
Skończyłem z bronią i ukrywaniem się.
And that's how Miguel's father finally put his past behind him.
I tak tata Miguela w końcu zerwał z przeszłością.
He took the little hombre to live at the frontier outpost, where he became a scout, trusted advisor to the post commander, and a special friend of Saber Rider and the Star Sheriffs.
Zabrał małego Hombre na nowe terytorium, gdzie chłopiec został skautem i zaufanym doradcą komendanta placówki, a także przyjacielem jeźdźca Srebrnej Szabli i Gwiezdnych Szeryfów. Wersja polska Tele pięć. Tekst Barbara Włodarek. Czytał Henryk Pijanowski.
Your destiny will lead you to where the people need you. Though danger may have found you, you have your friends around you now. Saber Rider and the Star Sheriff. Saber Rider and the Star Sheriff in the sky.